Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Gość Tygodnia. Naszym dzisiejszym gościem jest kierownik Wydziału Gospodarki Przestrzennej, pani Katarzyna Gogola. Witam Panią.
Dzień dobry.
Proszę mi powiedzieć, czym dla danej miejscowości jest plan zagospodarowania?
Plan zagospodarowania przestrzennego dla danej miejscowości określa możliwości jej zabudowy przede wszystkim, jak również zagospodarowania w inny sposób terenów, czyli przede wszystkim określa tereny wyłączone spod zabudowy, tereny przeznaczone pod zabudowę, rodzaj zabudowy i parametry, jakim powinna ta zabudowa odpowiadać.
A czy wszystkie gminy mają takie plany?
W powiecie bocheńskim według mojej wiedzy wszystkie gminy mają takie plany, natomiast w skali kraju pokrycie planami w gminach wynosi około 60%. Na terenie województwa małopolskiego, w gminach dawnego, w północnych gminach dawnego powiatu tarnowskiego też to pokrycie jest małe. Natomiast plany to jest taki dokument, który się po prostu gminie opłaca, ponieważ umożliwia jej rozwój i dlatego od pewnego czasu te plany są sukcesywnie wykonywane i ilość gmin, które posiadają plany miejscowe, w ostatnim okresie wzrosła.
A co to są zmiany punktowe i dlaczego są wykorzystywane?
Plan to jest taki dokument, który już raz uchwalony obowiązuje w gminie cały czas i jest tylko okresowo zmieniany. Potrzebę zmiany planu ma obowiązek ocenić Rada Gminy jeden raz w czasie swojej kadencji i podjąć uchwałę o zmianie tego planu, jeżeli uzna, że taka potrzeba zaistniała. Plan może być zmieniany w całości lub w części. Zmiana może dotyczyć pojedynczych miejscowości, może też dotyczyć pojedynczych nieruchomości. I taką zmianę właśnie, która dotyczy pojedynczych nieruchomości, nazywamy zmianą punktową. I zazwyczaj ona wynika z tego, że na przykład pojawia się inwestor, który daje możliwość rozwoju, chce uruchomić jakiś nowy zakład, uruchomić miejsca pracy. Rada Gminy wtedy analizuje taki wniosek i jeżeli uzna, że wniosek ma szansę realizacji, jest wart poparcia, to podejmuje uchwałę o zmianie punktowej planu.
Mhm. A czy przygotowaną przez Panią plany zostały kiedyś uchylone?
Nie, mamy to szczęście, że nie.
A jest Pani zadowolona z efektów swojej pracy?
W pewnym sensie tak. To znaczy jestem bardzo zadowolona, że plany są, że ludzie mogą z nich korzystać, że jesteśmy jedną z gmin, która pierwsza miała te plany. Natomiast widzimy potrzebę już wdrażania zmian w tych planach, co sukcesywnie staramy się.
Skąd wynika potrzeba uchwalenia nowych planów?
Potrzeba uchwalenia nowych planów wynika przede wszystkim z potrzeb rozwojowych miejscowości, ale często również sytuacji nieprzewidzianych, które zdarzają się, tak jak W ostatnim okresie osuwanie się mas ziemnych czy powodzie. One ukazały, że część terenów budowlanych niestety nie może być nadal zabudowywana, powinna być ta zabudowa ograniczona lub wręcz nie może w tym kierunku, który do tej pory wyznaczaliśmy, postępować rozszerzanie terenów budowlanych. Dlatego zachodzi potrzeba wykonania ponownej analizy, wskazania być może nowych terenów, które w wyniku tych analiz będą ujawnione, będą uchwalone w trakcie zmiany kolejnych planów.
Dziękuję Pani bardzo. Dziękuję Państwu i zapraszam na następny odcinek za tydzień.